Tradycyjny piknik rodzinny w legionowskim przedszkolu numer siedem tradycyjny był tym razem szczególnie, co zresztą dało się zauważyć już po stylowych strojach wielu jego uczestników. Choć niezbyt pasowały do wyjątkowo słonecznej aury, z towarzyszącym piknikowi przesłaniem dawniej i dziś korespondowały znakomicie.
W tym roku jest wyjątkowy, bo wyjątkowy czas niepodleg- odzyskania niepodległości, stulecie nadania nazwy Legionowo. Dlatego też chcieliśmy, żeby nasz piknik był również wyjątkowy, żeby i dzieci, i rodzice mogli posmakować wszystkimi zmysłami dawne czasy, przywołać dawne zdarzenia.
Imprezę w siódemce jak zwykle rozpoczął program artystyczny, na który złożyły się występy każdej z przedszkolnych grup. Ze względu na okoliczności bawiono się pod hasłem z tańcem i piosenką przez pokolenia. W finale nastąpił entuzjastycznie przyjęty show w wykonaniu rodziców. Nic dziwnego, że na scenie było gorąco nie tylko od słońca.
Oprócz zaangażowania bardzo dużego pracowników i nauczycieli, również zaprosiliśmy do współpracy rodziców i też zaangażowali się. Inicjatywa bardzo się podobała.
Piknikową nowością był korowód dziejów, jaki w rytmie poloneza przeszedł wokół placówki na osiedlu Sobieskiego, ale małym i dużym uczestnikom piątkowej biesiady przypadły też do gustu jej bardziej statyczne atrakcje. Pozostając w historycznym klimacie, mogli oni zajrzeć na stoiska kreatywnej zabawy w starym stylu, spróbować dawnych potraw w nowoczesnym wydaniu, czy sprawdzić się w staropolskich łamańcach językowych. Nie zabrakło też oczywiście dmuchańców oraz dla spragnionych sportowej rywalizacji konkurencji w rodzaju rzutu ziemniakiem do wiadra i wielu, wielu innych.
Przygotowania do pikniku były poprzedzone spotkaniami z ciekawymi ludźmi, były przeprowadzane zajęcia, dzieci poznawały his- historię. Też przygotowane zostały na nasz piknik kreatywne kąciki, gdzie dzieci będą mogły posmakować zabaw podwórkowych, ta, poznać zabawy dzieci z dawnych czasów, mogą się wcielić w poszukiwaczy.
Bez względu na to, czy ktoś został piknikowym odkrywcą, czy wybrał inne miejsca, i tak coś tego dnia znalazł – doskonałą zabawę. Idealnie wpisującą się w towarzyszące siódemkowej imprezie motto – razem, optymistycznie, kreatywnie.